Jakiś tydzień temu Nolif opublikował film, w którym wykonywał 20 achievementów na wybranym przez siebie seedzie w jak najkrótszym czasie. Pomysł bardzo mi się spodobał, więc stwierdziłem, że też zrobię podobny speedrun. Tutaj macie seed, który do tego challenge'a wybrałem, będzie on też w opisie i nie będę dalej przedłużał, przejdźmy już do samego speedrunu. Na początku biegnę do wioski przy okazji zbierając trochę nasion, one się przydadzą do dwóch achievementów, ale to <laughs> zaraz, zaraz wszystko będzie. Mam duże szczęście akurat w tym runie, bo dostałem 3 nasiona bardzo szybko, a potrzebuję dwóch do rozmnożenia kurczaków i jedno do zasadzenia. Jakbym nie dostał tego jednego, to mógłbym poświęcić trochę czasu i wziąć ze skrzynki, która będzie w wiosce, ale to nie jest potrzebne. No, dostałem po prostu wszystko, co potrzebowałem. No i tutaj, jak widzicie, dostaję pierwszy achievement za rozmnożenie kurczaków. Teraz wchodzę do chaty kowala bodajże, tak. No i w tej chacie są naprawdę fajne rzeczy, trochę żelaza, bardzo przydatny surowiec, no i zbroja, więc to jest kolejny achievement. No i teraz tutaj też wchodzę po drewno i po łóżko. Łóżko też się później przyda. No i z drewna craftuję dwa drewniane narzędzia, kilof i motykę. Kilof sam w sobie będzie achievementem, bo za wydobycie kobla jest osobny achievement. O właśnie. A motyka no, przyda się do zasadzenia tych nasion, które zebrałem wcześniej. Craftuję jeszcze kamienny kilof. No i oczywiście będę chciał wejść do Enderu, więc craftuję wiadro. Tarcza to też będzie kolejny achievement. Biorę wodę na budowę portalu. I wchodzę jeszcze do jednego domku, w którym biorę drewno, łóżko i chleb. Później zasadzam nasiona, co to jest kolejny achievement. No i teraz biegnę już do jeziorka z lawą, które będzie się znajdowało w pobliżu. A, jeszcze przy okazji biorę rybę do wiadra, bo to jest kolejny achievement, a on jest praktycznie darmowy. Tutaj miałem też dużo szczęścia, że akurat ryby się zespawnowały, bo pewnie to nie jest, że zawsze one się w tym miejscu spawnują. No, więc dużo szczęścia. No i teraz tutaj jak się jeszcze troszkę wkopię, to okaże się, że jest tam jeziorko z lawą. No i tam zrobię portal. Tylko portalu nie będę mógł zrobić tak zwyczajnie, <laughs> bo jak wcześniej testowałem sobie na kopii tego świata, to gdybym zrobił portal taką normalną metodą, czyli to by było jeden niżej, to wtedy zespawnowałoby mnie w innym miejscu niż bym chciał. No więc akurat tutaj no w taki dość dziwny sposób robię portal.
No i teraz jeszcze ostatnie dwa obsydiany tam na górze. I portal będzie gotowy. I będziemy mogli wejść do Enderu. Biorę ze sobą lawę, bo to się później przyda. Flint już dostałem z wykopanego gravela. No i teraz już mogę wejść do Enderu. Dostajemy achievement za wejście do Enderu. No i spawnujemy się przy fortecy, za co jest za wejście jest kolejny achievement. No i teraz nasz cel to jak najszybciej zdobyć pałkę Blaze'a. Całe szczęście zespawnowało się ich dużo, chociaż to <laughs> znacznie utrudniło mi robienie czegokolwiek. Jeszcze przy okazji zablokowałem strzał Blaze'a tarczą, bo za to też jest achievement. Tutaj poszczęściło mi się, bo różdżka wypadła akurat w tą stronę, <laughs> w którą chciałem. Tutaj w ogóle ten Blaze, na którego tam widzieliście przez chwilę, się widocznie zdespawnował, więc bardzo zabawne. No i teraz tutaj biegnę do takiego miejsca, w którym będą skrzynki z fortecy i tam znajdziemy bardzo fajne, przydatne rzeczy. Używam łóżka, żeby szybciej się tam dostać. I przy okazji zebrać trochę bloków. No i teraz tutaj wkopuję się i biorę skrzynki. W tej jest złoto, w tamtej bodajże jest złoto i żelazo. O. No i z tej biorę jeszcze obsydian, to tylko na achievement, więc tylko jeden. Żelazo jest bardzo przydatne, bo później będziemy craftować żelazny kilof. No i teraz nie pozostało mi nic innego, jak trochę wrócić. <laughs> I teraz właściwie to, co jest najdziwniejsze, ta forteca jest na tym seedzie połączona z bastionem, więc to jest naprawdę, naprawdę szczęśliwe. <laughs> Kiedy pierwszy raz znalazłem ten seed, to myślałem, że on nie będzie jakiś szczególny, ale gdy zobaczyłem to, <laughs> to po prostu od razu wiedziałem, że to może być to. Już zapomniałem skomentować, że tutaj kolejne dwa achievementy od Piglina sobie biorę. No i teraz czas skraftować sobie parę rzeczy, mianowicie łódkę i żelazny kilof. Za żelazny kilof jest achievement, a łódki przydadzą się do zejścia na dół. To jest wersja Minecrafta 1.16.3, więc tu jeszcze są Piglin Bruty, więc to no. <laughs> Dlatego potrzebne będzie wiaderko z lawą, bo w walce wręcz nie miałbym z nimi absolutnie szans.
Buduję się do góry, żeby oni mnie nie mogli zaatakować. No i teraz próbuję ich przez chwilę wsadzić do łódki, ale decyduję się na to, że to nie ma sensu. No, po dłuższej chwili, bo tutaj jeszcze coś próbuję, nie wiem po co. No i wylewam w końcu na ich lawę. No i wtedy <laughs> biegnę w stronę skrzyni. Otwieram, wyjmuję dwie rzeczy, no i dostaję 3 achievementy. No i to jest koniec speedruna. Po ukończeniu speedruna sprawdziłem jeszcze, czy na pewno te 20 achievementów zrobiłem. Dobra, są tutaj 3. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. To jest łącznie 19. No i tutaj Monster Hunter, 20 achievementów. Czyli wszystko się dobrze udało. Więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli byście chcieli spróbować też sami takiego speedrunu, to seed jest dostępny w opisie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji, bo jest darmowa, a naprawdę mi pomaga. A ja się z Wami na razie żegnam. Cześć!